Może to jest niepopularna opinia, ale my na przykład mamy bardzo dobre doświadczenia z Sanepidem i uważamy, że to jest najbardziej pomocny z urzędów, jaki w ogóle na tej drodze nas, nas spotkał, bo teraz po tych pięciu latach mam doświadczenia z trzema jakby inspektorami, bo to było za każdym razem odbierany lokal był przez kogo innego i naprawdę to są złoci ludzie.
Tak, to prawda, to prawda.
Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy urzędników
<laughs> Są bardzo pomocni.
Sanepidu.
Sanepidu, <laughs> czyli nie wszystkich.
<laughs> Można tam, można, <laughs> można do nich podjechać i zupełnie niezobowiązująco podpytać o różne rzeczy.
Oj nie.
Oni mają swoje dyżury i są naprawdę do dyspozycji. To chyba Michał z, z, z Tworzywa nam powiedział, jedźcie sobie do Sanepidu po prostu.
Tak, tak, no bo
Bo on nam próbował coś podpowiedzieć i tak dalej. Ja mówię, słuchajcie, po prostu tam pojedźcie. Ja, ja byłam bardzo sceptycznie do tego nastawiona. Jest bardzo dużo prywatnych e, takich e, doradców, którzy za spory hajs chcą ci to wszystko ustawić, e, zapro- zaprojektować i tak dalej. A okazuje się, że wystarczy pójść do urzędnika i on ci powie naprawdę, co masz zrobić i, i co możesz, a co nie, czego nie możesz i co przejdzie na kontroli, a co nie przejdzie.